Królem dzisiejszego dania będą pyzy ziemniaczane. Pyzy ziemniaczane zazwyczaj są dodatkiem do dania głównego, a dzisiaj będą królować na talerzu. Odmienimy trochę ich wersję, bo zazwyczaj podawane są z mięsem jako dodatek, a dzisiaj będą daniem głównym samym w sobie, a to wszystko za sprawą sycącego sosu na bazie fasoli. Tak więc jest to przepis szybki, zdrowy, a do tego wegański i zamienia nam nasze pyzy ziemniaczane z dodatku w główny składnik. To co, gotujemy? Zaczynamy od podsmażenia cebuli na oliwie z oliwek. Właściwie nie tyle będę ją podsmażać, ile ją odrobinę zeszklę. Wlałam sobie taki chlust oliwy. Cebulę już mam przygotowaną i pokrojoną. Zaczynam od zimnej patelni. Dlaczego zaczynam od zimnej patelni? Bo chcę, żeby ten olej przyszedł z smakiem cebuli i żeby w tym daniu właśnie było tak aromatycznie i pachniało. Tak naprawdę, jak widzicie, mam bardzo niewiele składników i muszę skupiać się na każdym małym szczególe, żeby wydobyć z nich jak najwięcej smaku. Cebulka mi się już zeszkliła, tak więc dodaję chili, paprykę wędzoną. Możecie też dodać paprykę słodką, paprykę ostrą, jaką macie tylko ochotę, jaką macie pod ręką. Kumin. I to wszystko zasmażam kolejną minutę, dwie, żeby tym razem przyprawy puściły swój aromat. Kumin możecie użyć w ziarnach, ale możecie też dosypać, tak jak ja, kumin mielony. Przesmażone, tak więc teraz dodaję fasolę. I od razu Wam powiem, że jeżeli nie macie fasoli w domu, to możecie użyć soczewicy albo innego rodzaju fasoli. To też jest um, jak najbardziej ok w tym przepisie. Przesmażę to wszystko razem. I teraz dodaję cukier. Zamiast cukru możecie użyć daktyli. Sos sojowy, pomidory, koncentrat pomidorowy dla wzmocnienia smaku i król dania, czosnek, który sprawi, że te składniki będą przepięknie pachnieć. Całość mieszam.
Dodam jeszcze sobie szczyptę soli, taką większą, może dwie, ale nie chcę przesolić. Zawsze tej soli możecie dodać później jeszcze trochę. I tak właściwie przygotowaną fasolkę zostawiam tak mniej więcej na dwadzieścia minut, aby te wszystkie smaki się połączyły i przegryzły. Mój sos jest już niemalże gotowy, tak więc pozostała mi tylko jedna rzecz do zrobienia, czyli ugotowanie pyz, co zajmie dokładnie siedem minut. Osolę sobie wodę i wrzucam pyzy. Moja fasolka w pikantnym sosie pomidorowym jest już gotowa, tak więc ja mogę nakładać. Pyzy zresztą też już są ugotowane. Teraz będę je odcedzać. Najpierw wykładam fasolkę. Kładę jej dużo, bo właściwie całe danie wyłożę tutaj, żeby było to takie danie do dzielenia się. Każdy sobie może wziąć jedną, dwie pyzy z sosem. I teraz właśnie na tą fasolę w sosie pomidorowym lądują moje ugotowane pyzy. Całość dania posypuję kolendrą, ale wy też spokojnie możecie użyć natki z pietruszki, jeżeli nie lubicie kolendry. Ja akurat kocham zioła, więc daję ich bardzo dużo. I gotowe. Moje pyzy podane na fasolce w sosie pomidorowym. Danie proste, szybkie i łatwe w przygotowaniu. Mam nadzieję, że będzie Wam smakować.